No, dzień dobry. No, no Jacek przyjechał. No, cały dzień spał, nic nie robił. To ja po prostu nie jestem jego jakimś sługą. Ja chcę się, mam pragnienie wyprowadzić się stąd. Zamieszkać z Gosią. O, ma nawet... A ten testament ma w Nowym Jorku. Moja mama była świętym pamięci w Nowym Jorku. Chcę zamieszkać, założyć rodzinę, spędzać normalnie mile czas, a nie tak jak Krzysztof. Wy, wydzwaniają do niego małolaci, nie małolaci, jakieś te głupoty gada, a on w to wszystko wierzy. To widzicie, jak to jest. Ja tutaj mu nie jestem potrzebny. Starczy mu po prostu. O, okno, nie okno, lodówkę nową kupiłem, całe te, jak to było wcześniej. Całe te, to ja nie jestem jego służącym. Posłuchajcie.
Chodź na ulicę. A nie po co tam na ulicę? Chodź! Nie. Chodź się, chcę ci, żeby nagrać film. O czym? O chodniku.
O, chodniku. <laughs> A on to wszystko robi. <laughs> Śmiechowarte. On wszystkich chciałby wykorzystywać. Nagrywają, głupoty gadają. A wy to wszystko łykacie. Miałem wrzucać na inny kanał, ale nic, będę wrzucał na tamten kanał.
Będę, jak wyprowadzę się, to założę nowy kanał i ogółem wszystko znajdę. O, z Gosią porozmawiam, zna, znajdę człowieka, który będzie mi też pomagał. Sama powiedziała, że będziemy, o, powiedziała, że garnitur mi kupi za dwa tysiące euro. Zaręczyny będą ludzie tam, gdzie ogółem jest współwłaścicielką Europanele. No to widzicie, jaka kobieta się ogółem zainteresowała się mną. A i ogółem mam pozwolenie też, że będę mógł po prostu nagrywać, pokazywać ludziom. To będzie szło na cały świat. I będziemy, nie będziemy się kłócić, nie będziemy się ogółem wyzywać, tak jak Krzysztof wyzywa mnie, gada głupoty, nie wiadomo jakie. To bez sensu jest. No dobrze, ten, kiedy sweterek zmieni? A gdzie on tu tydzień czasu? On się nie, nie myje. Całe te, tu o, dobrze psikał całe te wszystko odświeżaczem. O cytrynowy, co wysłali. To popsikam też. To nie ma czym oddychać. No, na ten temat powiedziałem, nie słuchajcie, co on na mnie gada. Takie głupoty.